No dzień dobry, witam serdecznie. Kolejna kolejka fazy ligowej Ligi Mistrzów za nami i kolejne występy włoskich drużyn też już są za nami. Inter, Atalanta, Napoli oraz Juventus zagrały swoje mecze i w tym materiale będę chciał krótko podsumować każde z tych spotkań. Mam nadzieję, że to też będzie forma, która się będzie pokazywała co każdą kolejkę fazy ligowej Ligi Mistrzów, ale oczywiście życie zweryfikuje, jak to będzie ostatecznie wyglądało. Także mam nadzieję, że ten materiał będzie dużo krótszy niż poprzedni i ta forma Wam się spodoba, także jedziemy. I zacznijmy może od dania głównego, które było w środowy wieczór w rozgrywkach Champions League, to znaczy starcie między Atletico Madryt a Interem Mediolan na Estadio Metropolitano. Był to mecz bardzo podobny do tego, jaki Inter grał w derbach, to znaczy Inter wyglądał bardzo dobrze, tworzył bardzo dużo sytuacji, bardzo często gościł pod polem karnym Juana Musso, nie Jana Oblaka, co mogło być pewnym zaskoczeniem. Cały czas były problemy z skutecznością. Był między innymi strzał Federico Di Marco z rzutu wolnego, natomiast ostatecznie po pierwszej połowie Inter przegrywał zero jeden. Gola na jeden do zera strzelił Julian Alvarez. Natomiast wcześniej doszło do pewnej kontrowersji. Ciężko powiedzieć, czy to w zasadzie jest kontrowersja, bo nie ma takiej stuprocentowej pewności co do decyzji arbitrów. Już tłumaczę, o co chodzi. Giuliano Simeone dośrodkował piłkę w pole karne Interu, tam Carlos Augusto próbował ją wybijać, ale trafił w Alexa Baenę. W pierwszej chwili wydawało się, że Baena zagrał piłkę ręką, zanim ta piłka trafiła do Juliana Alvareza, więc sędzia na początku anulował to trafienie i pokazał, że było zagranie ręką. Natomiast później była interwencja V A R-u. Ciężko w zasadzie jest oszacować, co tam dokładnie się wydarzyło, bo z jednej perspektywy wydaje się, że piłka trafiła w brzuch Baeny, a później potencjalnie w rękę, choć tu nie ma stuprocentowej pewności. Natomiast są też ujęcia, przy których widać, że no Baena zagrał piłkę ręką. Ostatecznie ten gol został uznany, ale widziałem we włoskiej prasie, że były pewne kontrowersje wokół tej sytuacji. Natomiast tak to niestety wyglądało. Po przerwie Inter wyglądał też bardzo dobrze, szukał tego gola na jeden do jednego, była świetna sytuacja Federico Di Marco, gdzie trafił prosto w Musso, była też poprzeczka Nicolo Barelli po pięknym podaniu od Alessandro Bastoniego, ale też wspomnę, że stratę przy golu na jeden do zera dla Atletico zaliczył Hakan Çalhanoğlu i to jest podobna sytuacja do derbów Mediolanu, bo tam też Turek stracił piłkę w środku pola, z czego wyszedł ostatecznie kontratak dla ekipy Rossoneri. Długo Inter bił głową w mur, czekał na tego gola na jeden do jednego, no i się w końcu doczekał za sprawą Piotra Zielińskiego. Świetna dwójkowa akcja Polaka z Ange-Yoanem Bonym, bardzo dobre zagranie Francuza w pole karne Atletico i tam Zieliński płaskim strzałem pokonał Juana Musso, byłego bramkarza Atalanty, i wyglądało to na moment, w którym Inter chyba złapie Atletico za gardło i poszuka tego gola na dwa do jednego.
Natomiast od tamtego momentu, kiedy na murawie pojawili się między innymi rezerwowi w Atletico, Nico Gonzalez, Marc Pubill czy Alexander Sorloth, Antoine Griezmann, to stopniowo Atletico szukało kolejnych swoich okazji. Zieliński też zszedł parę minut po strzeleniu gola, w jego miejsce wszedł Petar Sucic. Wtedy jeszcze można było zrozumieć te zmiany, ponieważ Piotrek Zieliński nie daje aż tak dużo w defensywie, w odbiorach, tak jak to robi Petar Sucic. Jeżeli dobrze pamiętam, no to Chorwat notuje praktycznie trzy razy więcej odbiorów od Polaka, więc jego praca w grze defensywnej, w tej grze bez piłki była bardziej nieoceniona od tego, co mógł zaoferować Piotrek Zieliński, więc można było to potencjalnie zrozumieć. No ale skończyło się tak, że Inter przegrał to spotkanie jeden do dwóch po główce Jose Marii, Jose Marii Jimeneza w doliczonym czasie gry. Widziałem we włoskich mediach, że dużo krytyki spadło po tej sytuacji na Nicolo Barelle, który potencjalnie mógł się lepiej zachować, zablokować tą drogę do wyskoku Jimenezowi. Ostatecznie tak się nie stało, więc Inter to spotkanie przegrał jeden do dwóch i to jest drugie spotkanie z rzędu, w którym możemy powiedzieć, że Inter grał naprawdę bardzo fajnie w piłkę, natomiast ostatecznie nie wykorzystywał swoich sytuacji i przegrał mecz, który prawdopodobnie był do wygrania. I tak to po prostu niestety wyglądało w wykonaniu Interu. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało teraz przy starciu z Pisą w lidze. Potencjalnie powinno być dużo łatwiej, no ale Milan choćby może się pochwalić tym, że Pisa nie jest aż takim prostym rywalem i można na nim stracić punkty. Yann Sommer też w kontekście jego gry należy powiedzieć, że niejako uratował Inter, bo była między innymi sytuacja Antoine'a Griezmanna w drugiej połowie, gdzie Szwajcar bardzo dobrze się zachował, no ale <laughs> też była jedna sytuacja, gdy Marc Pubill uderzał sprzed pola karnego, Sommer wybił piłkę przed siebie i miałem taki flashback trochę z derbów Mediolanu. Natomiast to jest pierwsza porażka Mediolańczyków w tej edycji Ligi Mistrzów, no ale już piąta w tym sezonie. Ciężko powiedzieć, czy Cristian Chivu w końcu znajdzie sposób na tych mocniejszych, bo do tej pory choćby Juventus, Napoli, Milan, no i teraz Atletico, te mecze były przegrane. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w najbliższym czasie. Krótko na temat Atalanty i jej występu przeciwko Eintrachtowi Frankfurt. Tak naprawdę spotkanie w pierwszej połowie mogło potoczyć się po myśli każdej ze stron, bo były strzały Chaibiego czy Robina Kocha po rzucie rożnym w wykonaniu Eintrachtu, ale też Atalanta miała swoje okazje w pierwszej połowie i dwukrotnie obijała słupek. Najpierw zrobił to Ademola Lookman, a później Gianluca Scamacca po takim bardzo dużym zamieszaniu w polu karnym ekipy z Frankfurtu. W drugiej połowie tak naprawdę Atalancie wystarczyło pięć minut do tego, żeby przechylić szalę na swoją korzyść. Zaczęło się od trafienia Ademoli Lookmana, swoją drogą bardzo ładne podanie od Charlesa de Ketelaere. Później Lookman asystował przy bramce Edersona, tutaj Zetterer wyszedł z bramki, ale nie był w stanie zablokować tego strzału Brazylijczyka. No i gola na trzy do zera strzelił Charles de Ketelaere. Nikola Zalewski wszedł na boisko w sześćdziesiątej dziewiątej minucie w miejsce Davide Zappacosty i ciężko powiedzieć, żeby tutaj jakoś przesadnie próbował wywrócić hierarchię wahadłowych. Na tych pozycjach na samym początku wyszli Davide Zappacosta i Raul Bellanova i ciężko się przyczepić, zwłaszcza do występu tego pierwszego, bo Zappacosta wyglądał naprawdę bardzo dobrze, czy to w defensywie, czy właśnie w tych fazach przejściowych w ofensywie. Wydawało się, że Eintracht będzie bardzo poważnym rywalem dla, dla Atalanty, natomiast te pięć minut wystarczyło ekipie z Bergamo, żeby przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść i to jest bardzo udany debiut Raffaele Palladino w rozgrywkach Ligi Mistrzów w barwach Atalanty. Wygląda na to, że wraca stara, dobra Atalanta, no ale można było, że tak powiem, przewidzieć ten scenariusz w momencie, kiedy Palladino zajmował miejsce Iwana Juricza, bo Palladino to jest po prostu fachowiec. Teraz krótko o meczu Napoli-Karabach, a w zasadzie Napoli kontra Mateusz Kochalski, bo tak to w pewnym momencie wyglądało. Mateusz Kochalski zagrał naprawdę bardzo dobry mecz na stadio Diego Armando Maradona w rocznicę, kolejną rocznicę śmierci Diego. Poza tym, że świetnie Kochalski obronił rzut karny uderzany przez Rasmusa i Hojlunda, no to też były inne próby w wykonaniu Napoli, zwłaszcza pod koniec pierwszej połowy przewrotka Dawida Neresa, był strzał Matiasa Olivery, też były próby Noe Langa czy Scotta McTominaya. Przez długi czas trzeba powiedzieć, że Kochalski radził sobie naprawdę bardzo dobrze. Była też taka statystyka, że Kochalski swoją postawą sprawił, że Karabach nie stracił dwóch goli więcej, czy ponad dwóch goli więcej, a ostatecznie skończyło się wynikiem zero do dwóch. Kochalski został pokonany po raz pierwszy po rzucie rożnym, a w zasadzie po dobitce po rzucie rożnym, gdzie najlepiej odnalazł się Scott McTominay i z bliskiej odległości pokonał polskiego bramkarza. Później był rykoszet od Jankowicza, no i Kochalski skapitulował po raz drugi, ale też ręce przy tej akcji maczał Scott McTominay, więc tak naprawdę duże, duże męczarnie w wykonaniu Neapolu, natomiast ostatecznie udało się wygrać to spotkanie. Natomiast jeżeli już patrzymy na stricte Mateusza Kochalskiego, to trzeba powiedzieć, że na pewno to spotkanie wywinduje jego pozycję na rynku transferowym i pewnie te większe kluby już zaczną się interesować Polakiem, bo taki występ na tle Napoli, no to naprawdę mimo porażki Karabachu, to jest bardzo dobra wizytówka. Nie był to jakiś turbowybitny mecz w wykonaniu Napoli, bo Karabach też miał swoje okazje w trakcie tego spotkania, natomiast ostatecznie zespół Antonio Conte przechylił szalę na swoją korzyść. No i na sam koniec powiemy o meczu Juventusu z Bodo Glimt. Warto zaznaczyć, że ja jedynie mecz Interu widziałem na żywo, natomiast całą resztę nadrabiałem tak naprawdę dopiero z odtworzenia. Wprost należy zaznaczyć, że Juventus zagrał średnią pierwszą połowę na tle Bodo Glimt, bo tak myślę, że poza Francisco Conceição to ciężko tam było kogokolwiek wyróżnić.
Tak na dobrą sprawę. Bodo strzelił gola na jeden do zera i kibice gospodarzy wystrzelili z radości. Natomiast w drugiej połowie trzeba powiedzieć, że bardzo dobra i szybka reakcja Luciano Spallettiego, bo szybko na boisku pojawił się Kenan Yildiz, a Turek w swoim setnym meczu w barwach Juve bardzo szybko ożywił tę grę. Szybko zaczęło to, że tak powiem, ruszać po stronie Bianconerich. I to też szybko znalazło swój skutek w golach, bo na samym początku drugiej połowy Lois Openda strzelił gola na jeden do jednego. Później był, była kolejna akcja w wykonaniu Yildiza i nieuznany gol Mirettiego ze względu na to, że był tam spalony Opendy. Bodo miało naprawdę sporo szans w pierwszej części spotkania, ale też dobrze między słupkami zespołu z Norwegii zachowywał się Nikita Haikin. Też na pewno trzeba zganić Juana Davida Cabala, bo to, jak się zachował przy rzucie karnym dla Bodo, to był absolutny kryminał. Można było tej sytuacji uniknąć, bo zawodnik Bodo Glimt już, że tak powiem, nie miał piłki przy sobie, odegrał ją do kolegi, natomiast tutaj Cabal zachował się skandalicznie. Był ten gol na dwa do dwóch. No i też było duże zamieszanie przy tym golu na trzy do dwóch dla Juventusu, ponieważ najpierw była akcja Bodo, Jens Peter Hauge był już w polu karnym Juve, piłkarze Bodo, jak i kibice zaczęli domagać się jedenastki, tam za prawdopodobne zagranie ręką. Sędzia ostatecznie tego nie widział, Juventus pomknął z kontratakiem, tak naprawdę Kenan Yildiz znów tutaj zagrał pierwsze skrzypce, a gola na trzy do dwóch strzelił Jonathan David, więc Juventus uratował się w tym bardzo trudnym meczu z Bodo i zdobył trzy punkty, ale poza Yildizem warto też, myślę, wyróżnić Teuna Koopmeinersa, bo o ile u wcześniejszych trenerów po transferze do Juventusu można było powiedzieć, że Holender tak średnio dojeżdżał, tak naprawdę wygląda coraz lepiej pod batutą Luciano Spallettiego i myślę, że to może być jeden z wygranych w Juventusie pod wodzą właśnie tego szkoleniowca. Także ostatecznie tak naprawdę tylko Inter przegrywa, a reszta drużyn notuje komplet punktów i trzeba powiedzieć, że ten bilans włoskich drużyn w Champions League wygląda naprawdę ok. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w kolejnych kolejkach. Także to tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Dajcie mi znać, jak Wam się podoba taka forma właśnie tuż po meczach Champions League. Też od razu powiem, że po meczach Ligi Europy i Ligi Konferencji takiej formy nie planuję, ze względu na to, że zapowiada mi się popołudniowy dyżur, przy którym będzie praca głównie przy polskich drużynach. No ciężko by było tak bardzo szybko nadrobić te mecze w wykonaniu włoskich drużyn, a nie chcę podchodzić tak na hura, żeby po prostu odbębnić, dlatego też od razu daję znać, że z meczów Ligi Europy i Ligi Konferencji, gdzie gra między innymi czy Fiorentina, czy Bolonia, raczej będzie ciężko materiał w podobnym stylu co do tego. Także bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego materiału do końca. Do zobaczenia w kolejnych. Ciao!